W dzisiejszym filmie, nawiązując do serii odcinków o Starym i Nowym Świecie, które ostatnio wyszły na moim kanale, chcę powiedzieć o dwóch rzeczach ważnych, którymi różni się Nowy Świat od Starego Świata. Czyli to, że w Starym Świecie leżą wszystkie państwa nieuznawane. Właśnie to pokazuje, jak ten świat, że Stary Świat jest skomplikowany, trudniejszy. Czyli wszystkie państwa, które są nieuznawane lub częściowo uznawane, te kraje leżą albo w Azji, albo w Afryce, albo w Europie. Czyli wszystkie Kosowa, Tajwany, Palestyny, Sahary Zachodnie i tak dalej. Nie ma czegoś takiego w Nowym Świecie. I to druga rzecz to jest to, że wszystkie działania zbrojne drugiej i pierwszej wojny światowej, obydwu wojen światowych, toczyły się na kontynentach Starego Świata. No wiadomo, że to tak patrząc na kontynenty, stricte na kontynenty, no bo wiadomo, że toczyły się też na wyspach Pacyfiku, tak? No, wyspy są nowym światem, ale to nie są tereny kontynentów Nowego Świata, tylko są tereny oceanu i wysp. No a jeśli patrząc tak stricte, stricte, no to kraje położone w kontynentach Nowego Świata no brały udział w drugiej wojnie światowej, ale one brały udział, wysyłając swoich żołnierzy, żeby oni walczyli w działaniach zbrojnych, które odbywały się na terenie Starego Świata, czyli jakby no nie zostały skażone, nie, kontynenty Nowego Świata nie zostały dotknięte działaniem zbrojnym podczas obydwu wojen światowych na ich terytorium. Tutaj mieliśmy mapkę, na której widać właśnie te kraje nieuznawane i to moim zdaniem właśnie jedno i drugie pokazuje, jak ten stary świat jest bardziej skomplikowany od nowego świata. To jest właśnie to, o czym mówiłem w poprzednich filmach, że Hindusów się przecież nie udało nawrócić z hinduizmu, a to jest taka religia mocno politeistyczna, chyba nikt tego nie próbował. No, że ten stary świat jest jakiś inny, te ludy są jakieś twardsze. <laughs> To w ogóle nie udało się tak kultury przekazać, nie udało się zbudować nigdzie w Starym Świecie czegoś takiego jak w Nowym Świecie, że powstały zupełnie nowe państwa, które jakby całkowicie przyjęły kulturę kolonizatorów. Ostatnie wojny na terenach kontynentów Nowego Świata toczyły się w XIX wieku.
Na kontynentach Nowego Świata dominującą religią jest chrześcijaństwo we wszystkich częściach tych kontynentów. Nie ma tam jakiegoś państwa, w którym religia by była dominująca, nie byłoby chrześcijaństwo. Wszędzie alfabetem dominującym, głównym państwowym na wszystkich kontynentach Nowego Świata jest alfabet łaciński. I to jest właśnie główny powód, o którym nie powiedziałem w poprzednim filmie, gdy mówiłem, że Amerykę Południową zaliczyłbym również jak najbardziej do Zachodu, do cywilizacji Zachodu, i tam wymieniałem, że no dlatego, że nie ma w systemie prawnym żadnego państwa Ameryki Południowej nic takiego, co by było nam obce kulturowo, a co występuje w systemach prawnych kontynentów Starego Świata, takich jak krajów tych kontynentów, takich jak właśnie Azja czy Afryka, właśnie takich rzeczy jak wielożeństwo, jak kara chłosty w Singapurze za splunięcie na ziemię. I to podałem jako powód, że Amerykę Południową bym zaliczył jako Zachód, ale również dlatego, że przede wszystkim ze względu na katolicyzm wszechobecny, no i na alfabet łaciński.